Dzień dobry, dzisiaj usuwam zrogowacenia i pęknięcia z pięty. Skóra twarda ze szczelinami, więc zaczynamy od zmiękczania kallusem. Ja pracuję na kallusie od samego swojego początku, czyli 2018 roku. Dla mnie jest najlepszy, bo szybciutko pracuję i po chwili zmiękczenia, rozpryskania tego produktu mogę już spokojnie przystępować do pracy skalpelem. Ta skóra jest taka bardziej miękka, plastyczna, ładnie się poddaje pracy tego skalpela, umożliwiając dość taką szybką i precyzyjną pracę, co jest ważne. Tak naprawdę, jeżeli poczujemy, że znowu gdzieś naskórek jest zbyt twardy, bo już większość tego zewnętrznego usunęliśmy, znowu lekko psikamy, zostawiamy na dosłownie kilka sekund i możemy dalej przystępować do pracy skalpelem. Potem, jak już większość zrogowacenia jest usunięta skalpelem, wygładzam sobie wszystko z ruchem zamykającym łuskę naskórka, tak żeby jej nie szarpać, czyli tak jak idą linie papilarne. I tak już etap końcowy się prezentuje. Tu widzimy, że już jest ładna, czysta pięta. Opracowana, oszlifowana, 10 kg lżej na duchu, jak to zwykle jest, po zejściu na podłogę. No i tutaj już mamy nawilżoną jeszcze produktem nawilżającym podeszwę, a konkretnie maść Arkady.